Kochani, witajcie. Nazywam się Rafał. Dzisiaj odcinek z vloga. Przed odcinkiem zostawcie kciuka w górę i subskrypcję, żeby po prostu być u mnie na bieżąco na moim kanale. Dzisiaj piękna pogoda na vloga, wam powiem. Dzisiaj słońce grzeje i nawet wyszło. Wczoraj padało, wam powiem. To nawet nieźle. Siedziałem wczoraj cały dzień w domu, bo padało. Było zimno. Myślałem, żeby odcinek nagrać, ale dlatego dzisiaj nagrywam. Taką piękną pogodę. Tak to wygląda. Jak widzicie. Ja sobie idę przy siebie. Pogoda jest piękna. Tak to się prezentuje. Jak widzicie. Warto się przejść. To zachęcam. A wy, kochani, jakie tam dzisiaj macie plany? Taki fajny dzień. To można się podzielić w komentarzach pod tym filmem. To zachęcam wszystkich serdecznie. A i kochani, dziękuję wszystkim wam, oczywiście moich widzów, którzy mnie oglądają od samego początku i do końca. Chciałem po prostu wam podziękować, że mnie oglądacie, że mnie po prostu lubicie. I całego serca oczywiście, kochani, was bardzo, to bardzo dziękuję, bo naprawdę staram się, mogę, żeby każdy odcinek był po prostu, wiecie, dobry i fajny, taki, wiecie, żeby nie był za nudny, żeby też nie był, wiecie, za taki, no nie wiadomo jaki, ale oczywiście odcinek musi być na moim kanale, żeby nie było. Ale dzisiaj spędzam na dworze piękną pogodę, bo a czemu nie, wiecie, żeby po prostu się przejść i oczywiście doklenić się. Dlatego warto dzisiaj pogodę wykorzystać, bo nie wiadomo jak będzie jutro, ani pojutrze. Ja tylko nie zawsze mówię, żeby po prostu wychodzić jak jest pogoda, bo przynajmniej człowiek się staje, wiecie, wesoły i mam po prostu wtedy dobry humorek na dobry dzień. Wstałem dzisiaj o 10, ja wam powiem. Wypiłem sobie kawę. No i teraz jestem właśnie na dworze, już po obiedzie w sumie. No tak to, kochani, właśnie wygląda. Na razie odpoczywam. Tutaj mam właśnie fajne widoki na takie właśnie fajne ujęcia, wam powiem. A spoko to ogólnie wygląda u mnie. Tak to, kochani, właśnie wygląda. Jakoś leci, albo do przodu. Tak to wygląda. Ja sobie idę. O, tam jest fajny kotek. Sobie idzie. Jak widzicie.
Sobie idzie swoją, ale Bobiek leci jak turbo. Ale nie, w ogóle wiecie, dzisiaj fajna pogoda jest w ogóle naprawdę piękna, żeby wiecie się przejść. O, tam jest kotek, jak widzicie, coś tam sobie robi, się pewnie odpoczywa, bo pewnie gorąco mu jest. A my, kochani, sobie idziemy do przodu. Ja w ogóle bardzo lubię naturę. Naprawdę kocham naturę, żeby wiecie, tam gdzie jest dużo zieleni, dużo trawy, małe klimaty. Wszystko się zgadza. Jak ktoś ma Instagrama, TikToka albo Twittera, to wszystkie linki będziecie mieli oczywiście pod tym filmem. To wpadajcie. To zapraszam. Tak to, kochanie, wygląda. Ja się na razie odpoczywam. Trochę pochodziłem dzisiaj. Już jestem chyba przynajmniej jest godzinkę na dworze. Sobie odpoczywam właśnie. Kochani, jakie tam dzisiaj macie plany na wieczór? Tak przy okazji to można napisać. Oczywiście też można film udostępnić, jeśli wam się spodoba, albo komuś tam wysłać, to zachęcam. Kochani, bo ja właśnie na TikToku nagrywam filmy w ogóle, takie różne, wiecie. To można sobie zobaczyć na moim TikToku. Jak chodzi o zdjęcia na Instagramie, to wpadajcie, bo Instagram u mnie jest fajny, bo przynajmniej mam fajne zdjęcia na Instagramie, które oczywiście sam sobie robię, albo mi ktoś robi, to oczywiście wpadajcie. Ostatnio byłem na rowerze, wam powiem, spędziłem na rowerze przez cały dzień, tak w ogóle, a później miałem zakwasy, bo sam dawno nie jeździłem na rowerze, ale przynajmniej spędziłem czas na rowerze przez cały dzień, chyba 4-5 godzin. To naprawdę sporo. Ale wiecie, kochani, no była pogoda, to oczywiście się wykorzystało. Tak przy okazji wam powiem. Po prostu jestem aktywnie, wiecie, nastawiony. Mam co robić, nie nudzi mi się, wiecie, kochani, żeby nie ma co siedzieć w domu, bo to szkoda tylko pogody i zdrowia oczywiście. No bo po prostu lepiej to zrobić, lepiej, wiecie, kochani, coś sobie Co zaplanować, nic nie zaplanować, bo potem to kochani, wiecie, potem to człowiek żałuje, że nic nie zaplanował, a później jest mu po prostu, wiecie, kochani, smutno, że nic nie może zrobić, bo a to pogody nie ma, albo coś, albo mu się nie chce, albo w ogóle są różne powody do tego, ale ja po prostu, ja was zachęcam, żeby po prostu spędzasz taką pogodę właśnie na dworze, po prostu, wiecie, że trochę posiedzieć, coś sobie zrobić, gdzieś pojeździć na rowerze, trochę sobie, wiecie, kochani, spędzić ten czas, a nie siedzieć tylko, wiecie, w domu i grać na komputerze. Ja przyznam, że gram, ale wiecie, jak pogody nie ma, albo w ogóle gram tak przynajmniej 3-4 godziny, pykam sobie. Obecnie sobie pykam Gothica i Assassina sobie pykam właśnie obecnie. Przechodzę fabuły. A wy, kochani, czy tam jakie gierki właśnie przechodzicie na jakichś tam pewnie różnych platformach. Pewnie. Ale ja obecnie te gry właśnie sobie przechodzę. Gry są długie. Wam powiem, bardzo lubię gry grać, bo to jest po prostu moja pasja. No a tym bardziej sport, wiecie. Trochę pobiegać, trochę pojeździć na rowerze. Po prostu spędzić ten czas aktywnie. Dlatego zachęcam. Widzicie, kochani, kogo tutaj spotkaliśmy? Kotka fajnego. Do mnie przyszedł, na chwilę pewnie się przywitać. Sobie idzie. O, coś tam się pewnie... Coś tam się robi pewnie. Jak widzicie. Ale fajny kotek. Przynajmniej ktoś będzie na odcinku u mnie na vlogu. Fajne zwierzątko. Kotek się spotkał, kotka fajnego. Ale miłe to jest fajnie. Właśnie fajnie to jest miłe, że można kogoś spotkać. To jest po prostu fajne. Ale powiem wam, że nie jest jakiś tak żywny ten kotek w ogóle. Naprawdę jest fajny kot, bo przynajmniej sobie siedzi sobie, wiecie, i odpoczywa. O, sobie już, kochani, idzie w swoją stronę. A niech sobie idzie. Przynajmniej będzie na odcinku. Pewnie będzie zadowolony. Jest sobie na kanale. <laughs> Nie, kochani, żartuję sobie. Czasami mam dobre humory. Zrobię po prostu trochę pożartować po tych odcinkach, tych moich, bo po prostu, wiecie, bardzo lubię.
Kochani, będę z wami się pomału żegnał na tym odcinku. Chciałem po prostu wam serdecznie zaprosić na wszystkie moje linki, które są właśnie pod tym filmem, to pytajcie. Jeśli taki materiał wam się spodobał, to zostawcie oczywiście łapeczkę w górę i subskrypcję na moim kanale, żeby po prostu być na bieżąco. To trzymajcie się i wam życzę oczywiście dobrego dnia.